Odezwał się.
Man, I'm dead. <laughs> Niemiło, ale
<laughs>
Heksagon!
dobrze.
Ej, heksagon, ej, heksagon, ej, heksagon, proszę cię, daj killa. Ej, ej, gdzie się patrzysz? Gdzie się patrzysz?
No dupy, elytra mi przeleciała. Ale gówno, klata plus 4. Nie, unik. Nie, no tak blisko uniku. Unik bym przygarnął, imo.
Stevie.
Dobra, teraz muszę wejść na...
Daj killa, Stevie.
Gdzie są ludzie?
Stevie. Ja ci nie mogę trafić. S? Jakiś Wojtas ma Excalibur?
Co? No, ten Steve ma.
Jakiś Wojtas ma Excalibur.
O. Okej.
Bro, ja mam rozładowany telefon, a chcę live'a prowadzić.
Ja mam. Jakoś live'a.
Rozładowany?
Tak.
Bro, man, I'm dead.
Tu może ci wam pieniążki dam, ale co jakie pieniążki?
Niech mi da pieniądze.
Za donata? Nie, no nie musisz dawać donata.
Niech ona mnie wbije na live'a. <laughs> Ja chętnie przygarnę.
O mój Boże, mam 0 osób na live'ie.
Ale na razie nie ma top donata, na razie nie ma top donata.
Dziękuję, widzowie.
Ej, wiem, co mogę zrobić. Top gifter wygrywa coś. Mogę zrobić tak w sumie na razie, nie?
Ja mam tak. Ja mam Tibli, więc... Czekaj.
Ja mogę zrobić, że top giftera, nie? Że jakby, że osoba, która zgiftuje najwięcej, dostaje tego.
Czy ktoś bije w ogóle przy tej linii, czy to...
Dobra, giacik. No i teraz czekamy na pierwszą osobę.
Ja to milioner. Chodź. Chodź.
A i szczerze, wy mnie już...
Zapraszam.
To milioner.
Najpierw trzeba sprawdzić, co ja mam w Enderchestie, co mogę rozlosować, ty.
Ja to milioner, patrz, co ja mu
No i w sumie...
O, a Wajsi dostał unbana.
zrobię.
O, naprawdę?
Ciapa.
Ciapa.
Ej, on ma no-noka.
Bijemy.
On ma no-noka, widzisz to? Widzisz to?
Ta.
Widzisz ma no-noka.
Ej, dobra, nie mam na to
Widzisz to?
O.
zrobić top donata.
On ma no-noka, ten
Nie mam na to
A faktycznie
jestem.
zrobić top donata.
on się wyświetla na C.
Ja to będę...
Jest no noka. Ta, i ten Doomsday na pas.
Piszemy tak, coś na wiadomość do indeksa, czy będzie coś na losowanie, czy do coś.
<laughs> Jaki żebrak. A i tak ty to otworzysz jak szym.
Nie.
Nie. Co tu robi Awajsi bez seta w elytrze z mieczem?
Nie pytaj się.
<laughs>
Kurde, ten ciapa jest taki free. Spoko mi napisał. Dobra, on mi przechowa tego. Przechowa mi łezka więcej, później go od niego odkupię. S? Stefan! Stefan! Wyjdź! Masz kanapkę ci dam. Spleśniałą, ale masz.
Stefan! Nie.
No Stefan, proszę.
Stefan.
Masz nawet stak kanapek. Żartuję, aż tyle nie. Masz
Elo,
Ja chcę.
pierniczka.
elo, elo.
Widzisz, jaki ładny, pyszniutki. Zostaw.
<laughs> Pierniczek. Ja lubię takie.
Masz nielotkę. Stefan, o kurde. Ładny, pedofilu. Ej, jest PvP w klanie?
Jest, siekiery i tak cię mogę nie, wyłączyłem ci. <laughs> Jest wyłączona, co?
Jak ty mnie uderzysz siekiery, bro?
Mnie bije ten Wojtas śmieć.
Normalnie, patrz. Hitnij mnie siekiery. Bo... <laughs> Hitnij mnie. No widzisz, ja dostałem normalnie.
Bro. I nie mam antyloga.
A, ja też.
Ja to dżędziara.
O, kolega twardo na EC się wyświetla.
Kolejna osoba z elytrą i oczywiście ja dostaję hity po plecach.
Ja tam jeden był za tobą, Ameb. Co ty robisz?
O, I, O, I, U, I, O, I.
Bo chyba na razie zrobimy po prostu tak, jak było, czyli to.
Brakuje mi jeszcze dość dużo hajsu w sumie. Ej, jak można łatwo dużo zarobić?
Bo ja cię kojarzę. Nie da się.
Memów.
Albo po prostu zabijasz, nie?
No w sumie to ta.
Z.
Kogo ty zabiłeś? A, ty.
Jakiegoś kapilota.
Siema.
Jako jedyny napisałem temu. A
Ja też.
Na 90 obserwacji odpalam kamerę.
nie, ja jako pierwszy. To, zesrasz się na łeb.
<laughs> Ja mam 1000 obserwacji.
Wiesz, czaisz, że ja już odpalałem kamerę na Clearance, jak robiłem z live'a?
<laughs> Ja PDD. A co, chętko?
No, miał. I dalej jest w tym.
Ale ryj pokazał?
No, ryj.
Pokaż zapis live'a.
Ale to już nie jest na YouTubie, to już nie jest na YouTubie. Ale to już nie jest na YouTubie.
Znałeś to, ale bomba klata.
Ja wszystko usuwałem.
A na ile osób, <laughs> na ile osób pokazał twarz?
Na 100 subów.
Aha, <laughs> XD.
No ja pierdzielę, on mi każe wymagania jeszcze czytać.
Ej, weź.
Nie chcę cię. Jakie tam są wymagania?
Kto?
Weź mi to skróć.
Ale kto?
Infomedia. Media twórca. YouTube.
Kto ci każe czytać?
500 subskrybentów, żeby mieć tego, was coś boli chyba. A nie, media. 200 subów. Mhm. Ciekawe. Minimum 2 filmy. Mhm. Aktywnie. Dobra, nie chcę jednak media, wiecie? Jednak nie chcę.
<laughs> TikTokera sobie zdobądź. TikToker jest prosty. Mogę ci konto pożyczyć, nie no, żartuję.
Kamil Cytryna, ten Wojtas, tego nawet nie gonię.
Ciapa wyszedł za linię, bro. Ej, Ciapa pierwszy raz chyba za linię wyleciał. Ej, zabierać. <laughs> Wziął, bo to zabrał.
<laughs>
<laughs> A Ciapa się na mnie wziął, popatrzał. Ej, smutny Ciapa.
No i co?
No, tylko bania nie pada.
Wiesz co mogę zrobić? Jak wyjdzie? Czekaj.
Co to za zbiorowisko? Ja banie zmieniałem, ale miałem slot lokak tam, gdzie zmieniam banie.
Co ty masz? O, ci ty są. O, topor! Patrz!
Topór.
Przyszła! Topor.
Topór przyszedł. Topór, wyjdź za linię.
Chodź tu.
Ej, tys.
O, <laughs> ten milioner cały czas.
Ale musisz go w bok, bo jak do przodu, no to on wleci za spawn.
No. Chodź tu.
Ciapa.
<laughs>
Ej, rozumiesz, że my możemy go zabić tym? Ej.
O, ja tam milioner dostał bana za kilaurę. <laughs> Hop.
Dobra, w sumie później zrobię live'a, bo teraz mi się nie chce robić.
To do mnie przekieruj, do mnie przekieruj.
Ja mam dwie osoby na live'ie.
No, ej, dobra, nie, przysięgam, że go zaraz zabiję.
No i ja mam też dwie.
Idźcie do szarego kotka, nara. Idę na rapy grać.
Dalej.
Mam itemki jakieś. Jedna moneta, mój Boże, 6 groszy. Jak mnie hitniesz, nie? Jesteś takim śmieciem.
Ale lata. BMA bokiem lat.
Zaraz wyjdę z tego, żeby cię zabić, Kast.
Jakbyś dał 200 monet, to bym zrobił dłużej live.
Nie.
<laughs>
Pękła mu żyłka.
To że nie guma.
Bro dał mi zamrożenie, ciapa.
Dobra, na razie idę na rapy.
Co?
Ej, a Wajszy chyba wyszedł na chwilę.
Co ty gadasz? A Wajsi w ogóle gra?
No, tu stoi przede mną.
Aha, jo. On ma nielotę? Elytrę? I nie ma fajerwerek. <laughs> Znajdziecie, więc padnie po pierwszy. Znaczy nawet to tam nie ma. Ej, weź Shadow Amebo. A. Shadow Guardę trzyma.
Z babcią.